Czy więcej białka pomoże poprawić Ci Twoją technikę taneczną i sprawi, że będziesz wyglądać lepiej? Naukowcy przeprowadzili dwunastotygodniowy eksperyment, żeby to sprawdzić. Co się okazało? W badaniu wzięło udział dwadzieścia jeden tancerek. Zostały one podzielone na dwie grupy. W pierwszej grupie uczestniczki miały spożywać około siedemdziesięciu pięciu gramów białka dziennie. W drugiej jadły bardzo małe ilości białka, zdecydowanie mniej niż się zaleca. Jaki był efekt? Grupa, która spożywała duże ilości białka, utrzymała mięśnie i straciła tkankę tłuszczową. Natomiast w drugiej grupie efekt był zupełnie odwrotny. Natomiast wydolność pozostała bez zmian. Samo białko w tym nie pomoże. Taniec to ogromny wysiłek. Tancerze muszą być silni, zwinni, wytrzymali, a do tego muszą utrzymywać szczupłą sylwetkę. Problem w tym, że większość z nich je za mało, przez co brakuje im siły. Białko pomoże w utrzymaniu mięśni, więc warto zwrócić uwagę, czy jesz go wystarczająco dużo, ale samo białko nie zastąpi treningu siłowego. Jeśli jesteś tancerzem i chcesz wiedzieć, co jeść, aby poprawić swoje wyniki, zaobserwuj mnie po więcej treści.